Budzi cię ten sam dźwięk co zawsze. Nie gong, nie szum wiatru nad pustynią, tylko plastikowe światło telefonu, które wdziera się do twoich oczu jak zimna stal.
Palec przesuwa się automatycznie.
Gest starego nałogu. Jeszcze półprzytomny sprawdzasz powiadomienie, jakby miały przynieść ci sens.
Ale one tylko karmią twoją słabość.
Leżysz w łóżku, a twój umysł już przegrywa bitwę, zanim wstałeś. Dopamina kapie jak trucizna, rozmywając twoją wolę. Urywane obrazy, migające treści, nic, co przynosi ci siłę.
Tylko otchłań.
Potem siadasz do pracy. Udajesz koncentrację. Strony tekstu migają przed oczami, ale nic w tobie nie zostaje. Wieczorem znów chwytasz za telefon. I znów oddajesz stery własnego życia temu, co najsłabsze w tobie. A kiedy kładziesz się spać, robisz to z uczuciem jarzma. Poczuciem, że dzień minął, a ty niczego nie wykonałeś naprawdę. Tylko błądziłeś, dryfując jak liść po ciemnym nurcie. To jest twoja klęska i twoja brutalna prawda. Nie zapominasz dlatego, że jesteś głupi. Zapominasz dlatego, że żyjesz jak wojownik bez ostrza, bez rytuału, bez determinacji. Bez dyscypliny, która trzyma umysł w ryzach, jak samuraj, który dogląda swojego miecza. Dzisiaj to się kończy. Dzisiaj wejdziesz na pole bitwy rozumu. A 5 metod, których używają japońscy uczniowie, stali, cisi, niezłomni, stanie się twoją bronią. Teraz słuchaj uważnie. Wchodzisz do zimnego dojo przed świtem. Powietrze jest ostre jak brzytwa. Na drewnianej podłodze leży tylko jeden przedmiot. Czysta, pusta kartka. Stary mistrz siedzi w cieniu. Jego oddech jest cichy. Kiedy wchodzisz, nawet nie podnosi wzroku, jakby wiedział, że przyszła twoja słabość, nie ty. Opowiada ci historię młodego samuraja, który wierzył, że nauka to oglądanie mistrza. Stał godzinami, patrząc, jak mistrz tnie powietrze. Myślał, że samo patrzenie uczyni go silnym. Kiedy przyszedł dzień próby, jego ręka drżała. Stal uderzyła o stal, a on nie pamiętał nawet podstawowego ruchu, bo nigdy nie zmusił ciała, by zapamiętało. Nigdy nie pozwolił mięśniom poczuć prawdy. Tak samo ty. Czytasz, patrzysz, podkreślasz, przepisujesz notatki, jakbyś liczył na cud. Ale twój mózg nie jest gąbką. On jest kuźnią, a pamięć to stal, którą trzeba hartować wysiłkiem, nie dotykiem.
Brutalna prawda?
Jesteś kibicem własnej nauki, nie jej wojownikiem.
Twoje ręce są czyste, bo niczym nie walczyłeś.
Zrób to. Zamknij książkę. Weź pustą stronę. Wydobądź z siebie wszystko, co pamiętasz. Słowo po słowie, koncepcję po koncepcji. Nie zgaduj, walcz. To moment, w którym twój mózg tworzy połączenia. Kiedy aktywne wspominanie rozrywa mgłę dopaminy i wyrabia odporność psychiczną. To jest twój pierwszy krok ku niezłomności.
Mikrowyzwanie. Dziś weź jedną rzecz, którą chcesz zapamiętać. Zamknij źródło. Wypisz wszystko z pamięci. Popraw dopiero potem.
A to dopiero początek. Wyobraź sobie pustynną drogę. Po horyzont tylko piasek. Żadnych znaków, żadnych skrótów. Tylko ty i twoje tempo. Na tej drodze idzie starzec. Powoli. Każdy krok stawiany świadomie. Każdy oddech równy. To mistrz Kumon. Nie jako człowiek, lecz jako zasada.
On wie, że ci, którzy biegną zbyt szybko, giną w burzy, a ci, którzy idą w rytmie, docierają do celu zawsze. Japońscy uczniowie nie próbują pochłonąć góry materiału w jeden wieczór. Nie szukają heroicznych zrywów. Bo wiedzą, że umysł ma swój próg bólu i jeśli go złamiesz, stajesz się niewolnikiem zmęczenia. Ty łamiesz go codziennie, wpychasz w siebie godziny bez sensu, bez skupienia.
A potem dziwisz się, że twoja pamięć rozsypuje się jak popiół.
Brutalna prawda? Nie jesteś zmęczony nauką, jesteś zmęczony chaosem. W świecie nałogu dopaminowego twoje kroki są nierówne. Nic dziwnego, że odpadasz. Lekcja wojownika jest prosta. Zacznij od małego, ale codziennie. Stań w miejscu. Weź jedną rzecz, jedną stronę, jedno zdanie, jeden koncept. Złam w sobie potrzebę wielkości. Wojownik nie pędzi. Wojownik idzie. Mikrowyzwanie. Jutro wykonaj jedną małą porcję pracy. 10 minut. Tylko tyle, ale z pełną obecnością. Teraz słuchaj uważnie. Pustynia nie toleruje kłamstw. Śnieg pokrywa dachy górskiego klasztoru. W ciszy słychać tylko kroki mnicha Yamabushi, który podlewa jedno samotne drzewko bonsai. Kropla po kropli. Nie codziennie, nie przypadkowo, w rytmie natury. Bo wie, że jeśli podleje je zbyt często, zgnije, a jeśli zbyt rzadko, umrze. Powtórzenia interwałowe są tym samym rytmem dla twojej pamięci. Twój błąd? Zalewasz się wiedzą jednego dnia, licząc, że to wystarczy.
Następnego dnia jesteś pusty.
I powtarzasz cykl porażki. Mechanizm zapominania jest jak mróz. Działa zawsze, jeśli mu pozwolisz. Tylko interwał. Powtarzanie w rytmie 24-72, tydzień, miesiąc, pozwala pamięci przetrwać jak twarde drzewo rosnące w głazach. Brutalna prawda? Chcesz żniw, ale nie chcesz ogrodu. Chcesz efektu, ale nie chcesz rytuału. A wojownik bez rytuału jest tylko włóczęgą. Zrób to. Rozpisz powtórki. Ustal dni. Uczyń z tego świętość.
Powtarzaj, zanim zapomnienie cię dopadnie.
Mikrowyzwanie. Wybierz jedną rzecz. Jutro powtórz ją przez 2 minuty. Potem za 3 dni. Potem za tydzień. Tutaj zaczyna się prawdziwa walka. Jesteś w kuźni. Ogień wyje, młot uderza o stal. Iskry lecą jak gwiazdy spadające w ciemność. Kowal nie tworzy miecza jednym uderzeniem. Tworzy go tysiącem drobnych, precyzyjnych ciosów. Kaizen to ta kuźnia. 1% dziennie. Nie więcej, nie mniej. Japońscy uczniowie wiedzą, że moc nie powstaje z jednego aktu heroizmu, lecz z powtarzalności. Z mechanizmu nawyków, które wypalają w mózgu ścieżki silniejsze niż strach. Ty jednak żyjesz od zrywu do zrywu. Od dzisiaj zrobię wszystko do jutro odpuszczę. Brutalna prawda? Twoje życie to sinusoidy i dlatego toniesz. Wojownik nie ufa emocjom.
Wojownik ufa rytmowi. Zrób to. Wprowadź jeden mini rytuał nauki. 6 minut. 2 minuty wspominania. 2 minuty powtórki. 2 minuty skupienia. To nie jest ćwiczenie.
To jest ostrzenie miecza. Mikrowyzwanie. Dziś wieczorem wykonaj swój pierwszy 6-minutowy rytuał. Bez dyskusji.
Jeśli czujesz opór, to dobrze.
Noc. Dojo jest puste. Tylko jedna świeca pali się w rogu, rzucając drgający cień na tatami.
Wchodzisz boso,
a chłód maty przebija cię jak lód. To miejsce nie jest pokojem. To jest stan umysłu. Shu. Całkowite zanurzenie. Jedność z zadaniem. Milczenie dopaminy. Mistrz opowiada historię wojownika, który przed walką zawsze układał swój miecz na tej samej desce. Ten sam ruch, ten sam oddech, ten sam moment ciszy. Nie dlatego, że miecz tego potrzebował,
ale dlatego, że jego umysł potrzebował sygnału.
Teraz zaczyna się walka. Ty nie masz rytuału. Zaczynasz naukę w chaosie.
Przeglądasz telefon. Siedzisz byle gdzie. Pozwalasz światu gwałcić twoją uwagę.
Brutalna prawda? Nie jesteś słaby w nauce. Jesteś słaby w skupieniu. Układ nagrody twojego mózgu przywykł do hałasu, do nagłych bodźców, do natychmiastowej ulgi. Dlatego nauka jest dla ciebie zimnym murem, a dla japońskich uczniów wejściem do ciszy. Zrób to. Stwórz swoje dojo.
Jedno miejsce, jeden rytuał, jedna świeca.
Jedna rzecz, której dotyk oznacza początek skupienia. To nie jest dekoracja. To jest sygnał dla twojego mózgu.
Teraz milcz, teraz działaj.
Mikrowyzwanie. Jutro wybierz jedną rzecz, która będzie twoim sygnałem skupienia. Tylko jedną. Używaj jej codziennie.
A to dopiero początek.
Wróć na chwilę do swojego życia. Do ranka, w którym przegrywasz z telefonem. Do wieczorów, w których dopamina prowadzi cię na smyczy. Do dni, po których pozostaje tylko otchłań zmarnowanego czasu. To jest jedna ścieżka. Droga słabości. Droga człowieka, który pozwala światu decydować za siebie. Ale jest też druga. Droga wojownika. Droga człowieka, który hartuje pamięć jak stal, idzie krok po kroku, powtarza jak ogrodnik, uderza jak kowal, skupia się jak mnich. Droga człowieka, który nie szuka łatwości, lecz niezłomności. Wybór jest prosty i okrutny. Albo wracasz do starego życia, które cię niszczy,
albo zaczynasz działać teraz, nie jutro.
Nie po inspiracji. Teraz. Bo wojownik nie czeka na idealny moment. Wojownik tworzy go. I pamiętaj jedną rzecz. Tylko stal, którą hartujesz, przetrwa noc.